Byłem na targach motoryzacyjnych tydzień temu. Jakąś taką fajną relację. Mówię, a se zrobię se aparat nowy. Stwierdziłem, że zrobię taką bardziej dośmieszanie filmu. Znam się na tym. Ale wczoraj to tam wczoraj byłem chwilę tylko. Dzisiaj tak bardziej.
Zabawny żarcik.
Kurde, balans. O. Kurde, te Teza Borewicza. Ach, to chyba Start 25. Mi się podobywuje. Proszę bardzo. O. Land Rover. Nic nie widać. Kurde. Nie ma aż takiej adrenaliny. Jest fajnie. Okropna, okropna terenówka. Kurka wodna. Kurka wodna. Lublinów. Zwanych również Pasagon. Niektórzy youtuberzy by się bardzo z tego powodu cieszyli. Kurde. Kurde, no kurde. Kurde, balans. Kurde, ten grill. Kurde, naprawdę ładny klamp. Kurde, naprawdę ładny. Naprawdę piękny. Kurde, te lusterka. Kurde. Lusterka, kurde, balans, te balans. O, dziwne. Żeby było spoko.